Dobra, jest godzina 8:30 i zaraz jedziemy do Safari Zoo. Mama, papa. Mama, papa.
A to ona później jej to mówiła?
Tak.
Chuj coś takiego. Nie można było sobie usiąść?
No bo Celina nie potrafi, no bo ja powiedziałam na niej, Celina unika konfrontacji. Ona, tak, unikam konfrontacji, są.
Nigdy nie dam znać.
To czyli co, to jest wejście C teraz?
Śnieg spadł. I oczy nie poznamy nigdy nie.
Jeszcze bym Celinie włosów wyrównała. I ten. Smile!
Ja się śmiałam, że szkoda, że jak miałam tą operację, to mi nie zrobili, wiesz, że nie odzessali mi tego tłuszczu z brzucha.
Wszyscy na operacji mówią, a może pan mi trochę tego tłuszczyku tam odessać?
Ej, ale przydałoby się, bo... Wyrchowa. Wyrchowa.
V.
Wow.
V.
Kurwa, pustynia przed nami.
Jesteśmy w Czechach.
Ja pierdolę, Egipt.
Czecha Republika Pozor.
Nie, tu jest Sahara.
<laughs> Pozor. Wjezd.
Jest. Ale nie wziąłem to ma. Patrz, to jest Sahara. Saharnik będzie.
Saharnik.
No co, gdzie te lwy?
Gdzie te lwy?
Ciekawe jak to będzie w ogóle, czy one coś rzeczywiście tak coś kurwa tu podejdą i lusterko.
Ki. Czaszka.
Kurwa, ale szersze, już nas atakują.
No zamknij okno.
No nie, zaraz bilety pokazuję. Dziło.
No to ci.
Dzień dobry. Tu mam bileciki.
Ano. Psa w samochodzie pan nie ma.
Nie mam.
Nie ma.
<laughs> Jestem ja.
<laughs> Jestem ja.
Tak, tu pojechali.
Nudne.
Jedź. Ile było?
I nawet nie śmierdzi. Ale ładne.
No raczej.
Co tu się dzieje? Ej, a to nie jest aligator? Nie znam czymś.
Ja cię kręcę i pierwszy raz widzę żyrafa. Jest tak blisko.
Nie da rady nic nagrać, nie?
Ej, chyba ją wystraszyłam.
No ja też tak myślę. Najlepiej jakby kupę teraz robiła.
Ej, macha nam. Ona nam...
Tak się wziąłem, chyba jest naprawdę marihuany trochę.
Marihuani?
Niesamowity okaz dzikich zwierząt w trakcie kolacji.
Jest, bo kolacja o 12:46.
Cicho bądź.
Kurwa ma.
Dotkniesz.
O matko jedyna. Ona się trzęsie. Jak ja, kiedy biegam.
Klaudia!
O matko, malutkie.
To mała słodka, nie?
Hej. Patrz. Uchyla. Ale fajny dźwięk, jak one to jedzą.
Nie, no weź, ja się boję. Ja żartowałam.
Ale one są ładne. O, ale piękne. Ale...
Ja to się...
Dobra, ogólnie ja jestem już w domu. Już wróciłam, jest 19, chyba po nie, jest przed 19 dosłownie chyba 5 minut, jest za 5. I moja bateria się po prostu wyczerpała i ja mam taką okropną migrenę, że ja po prostu nie mam na nic siły. Nie mam na nic siły, po prostu jestem nie do życia. Łeb mi pęka. Ale było super. Naprawdę, było ekstra. Nie widać tego <laughs> teraz po mnie, nie widać, bo jestem po prostu wykończona. Ale było super. Naprawdę było super. No i dobra, my się zbieramy powoli na ten spacer socjalizacyjny z Jasperkiem.
Jest ogólnie fajnie. Jest fajnie, bo nie jest za gorąco. Jest to słońce, ale jest mocniejszy wiatr, więc jest fajnie, bo ja nie lubię, nienawidzę, jak mi jest za gorąco. Jasper też tego nienawidzi, więc lecimy. Jak mi się uda, to coś nagram, jak mi się nie uda, to nie nagram. Ale wydaje mi się, że nagram coś. Tak mi się wydaje. Dobra, nie mam czasu, muszę jechać. Dobra, jesteśmy już na miejscu i czekamy na resztę piesków i na panią Agnieszkę. Na Agnieszkę, na behawiorystkę. Już przyjechał, widzę tam z Goldenem jedna, w sumie dwie panie. I dopóki jeszcze jest czas, mam ja czas i Jasper, to powiem wam tylko, że dawno nas tutaj nie było, w sensie na tych spacerach socjalizacyjnych. Chyba z rok? Rok, jak nie więcej. Sobie stoją tam, o. Zaraz też wyjdziemy.